Stars in the Trash to więcej niż tylko platformówka. To misternie wykonana oda do klasycznej animacji i wzruszająca opowieść o przygodach psotnego kota. Stworzona przez niewielki zespół z widoczną pasją, gra jest wizualną ucztą, która łączy nostalgiczny urok z wciągającą rozgrywką. Jako osoba, która ma słabość do bezdomnych zwierząt, szczególnie kotów, gra mocno na mnie wpłynęła, sprawiając, że doświadczenie było zarówno przyjemne, jak i osobiście poruszające. Gra od razu urzeka swoim oszałamiającym w całości ręcznie rysowanym stylem artystycznym, przypominającym stare filmy animowane. Każda klatka, namalowana w akwarelowych odcieniach, emanuje staroświeckim urokiem, który jest zarówno wizualnie zapierający dech w piersiach, jak i imponujący technicznie. Płynne, klatka po klatce animacje ożywiają świat, sprawiając, że każdy ruch wydaje się przemyślany i znaczący. Widać, że ogromna ilość troski i poświęcenia została włożona w stworzenie każdego elementu wizualnego, od projektów postaci po szczegółowe tła. Dbałość o szczegóły jest zdumiewająca, sprawiając, że gra przypomina interaktywne dzieło sztuki. To artystyczne zaangażowanie jest szczególnie imponujące, biorąc pod uwagę mały zespół stojący za projektem, co podkreśla ich zobowiązanie do dostarczenia wizualnie porywającego doświadczenia. Gracze przejmują kontrolę nad bezimiennym kotem domowym, który po sprzeczce z innym zwierzakiem wyrusza na przygodę w świat zewnętrzny. Początkowe eskapady są lekkie i kapryśne, ale ton zmienia się, gdy hycel zaczyna stanowić bardziej złowrogie zagrożenie. Gra mistrzowsko równoważy tę zmianę tonu, utrzymując zaangażowanie gracza w dążeniu kota do bezpieczeństwa i wygody. Narracja jest wzbogacona przez mechanikę platformową gry. Choć nie są one przesadnie skomplikowane, wyzwania są przyjemne i służą nadrzędnej historii, sprawiając wrażenie naturalnej części narracji, a nie odłączonych przeszkód. Rozgrywka jest satysfakcjonująca, z płynnym i responsywnym sterowaniem, które sprawia, że poruszanie się po świecie jest prawdziwą przyjemnością. Nawet proste czynności, takie jak spacer po mieście, są wizualnie nagradzające. Dodanie walki, jak pamiętna walka z bossem z odkurzaczem, dodaje kolejnej różnorodności. Gra, składająca się z dziesięciu poziomów, może zostać ukończona w przybliżeniu od dwóch do trzech godzin, w zależności od umiejętności.
Sama rozgrywka jest prosta, ale wciągająca historia i urzekające elementy wizualne sprawiają, że wrażenia są świeże przez cały czas. Jednak Stars in the Trash ma kilka drobnych wad. Przejścia między segmentami rozgrywki lub po przegranej są nagłe, często wykorzystując efekt kleksa z atramentu. Może to być powtarzalne i okazjonalnie zgrzytliwe, zakłócając w inny sposób płynny przepływ. Poważniejszym problemem jest brak funkcji zapisywania w trakcie poziomu. Oznacza to, że wyjście z gry przed ukończeniem poziomu wymaga ponownego uruchomienia go od początku. To, w połączeniu z poziomami, które nie zawsze zapisują się poprawnie, co może prowadzić do ponownego przechodzenia ukończonych już sekcji, frustruje graczy, którzy wolą grać we własnym tempie. Pomimo tych technicznych niedociągnięć, Stars in the Trash to zachwycające doświadczenie, które ukazuje piękno ręcznie rysowanej animacji. To gra, która wyraźnie kocha klasyczne kreskówki i oferuje wyjątkową, oszałamiającą wizualnie przygodę platformową. Połączenie uroczego stylu graficznego, solidnej mechaniki rozgrywki i wzruszającej narracji sprawia, że jest to wartościowy tytuł dla fanów platformówek, entuzjastów animacji i oczywiście miłośników kotów. Chociaż skorzystałaby na bardziej rozbudowanym systemie zapisywania, urok i artyzm gry sprawiają, że jest to klejnot, który łatwo polecić, a po niewielkim dopracowaniu mógłby szybko stać się współczesnym klasykiem. To dowód na to, co można osiągnąć dzięki pasji, kreatywności i głębokiej miłości do formy sztuki. A jaka jest opinia ludzi, którzy już grali? Stars in the Trash wydaje się być grą, która głęboko poruszyła tych, którzy w nią zagrali, często wywołując silne emocjonalne reakcje. Jest ona konsekwentnie chwalona za swój oszałamiający, ręcznie rysowany styl graficzny, przywodzący na myśl klasyczną animację Disneya i dzieła Dona Blutha. Prezentacja wizualna, w tym animacja, a nawet projekt menu, wydają się być główną atrakcją, a wielu opisuje je jako arcydzieło. Gra jest szczególnie lubiana przez fanów gier z motywem kota, a kilku recenzentów zauważyło, że gra wydawała się być stworzona przez właścicieli zwierząt. Główny bohater, kot, jest wielokrotnie opisywany jako ujmujący i charyzmatyczny, a jego osobowość przebija się przez animacje i interakcje. Historia gry jest konsekwentnie opisywana jako serdeczna i emocjonalna, a niektórzy gracze twierdzą, że zabrała ich w emocjonalny rollercoaster.
Pomimo swojej krótkiej długości, narracja jest postrzegana jako znacząca, a niektóre recenzje pokazują, że scena końcowa jest szczególnie wzruszająca i zapadająca w pamięć. Kilka recenzji mówi o silnym, emocjonalnym połączeniu z grą i jej historią. Pod względem rozgrywki gra jest platformówką, która łączy akcję, eksplorację i kilka lekkich zagadek. Jednak opinie na temat rozgrywki wydają się być bardziej podzielone. Niektórzy recenzenci wybaczają wszelkie wady ze względu na ogromny wysiłek wymagany przy produkcji artystycznej. Niektórzy uważają, że platformówka jest satysfakcjonująca, jednak inni opisują rozgrywkę jako nieco toporną. Szczególna krytyka dotycząca rozgrywki koncentruje się na małych obszarach docelowych dla celów. Wspomina się również, że czasami gra może wymagać tworzenia własnej narracji i istnieje poczucie odłączenia od świata. Niektórzy twierdzą, że historia gry przypomina dzień z życia kota, co nie daje silnej motywacji do podejmowanych działań i to można by poprawić. Techniczna wydajność gry wydaje się być dobra, działa bez zarzutu na Steam Decku. Pomimo pozytywnego odzewu istnieje wyraźna krytyka dotycząca dostępności, obecność intensywnych migających świateł w jednej konkretnej scenie. Pojawia się prośba o dodanie opcji w sekcji Dostępność, aby wyłączyć migające światła lub zastąpić je innym wizualnym sygnałem. Ogólnie rzecz biorąc, Stars in the Trash jest postrzegana jako piękna, artystyczna gra ze wzruszającą historią, polecana tym, którzy kochają zwierzęta i są zainteresowani krótkim, emocjonalnym doświadczeniem. Jest postrzegana jako świadectwo siły niezależnego rozwoju, prezentujące kreatywność i innowacyjność. Chociaż pojawiają się pewne drobne skargi dotyczące rozgrywki i braku opcji dostępności w odniesieniu do migających świateł, gra jest uważana za wartościowe doświadczenie. Wielu wyraża oczekiwanie na przyszłe projekty zespołu Valhalla Cats, mając nadzieję na zobaczenie większej ilości pracy w tym samym duchu.